No to mamy to. E, dzień dobry albo dobry wieczór, zależy kiedy włączyliście.
A zawsze ja też to mówię, no.
<laughs> Bo nie wiadomo, może...
Pewnie po południu.
Albo po południu, albo po obiedzie.
No to dobre popołudnie.
E, e, HOLOTALK, ale tym razem newsowy.
I tym razem newsowy i ze mną jest niezmiennie Dominik.
A ze mną jest oczywiście niezmiennie Grzegorz.
I witamy, tak jak Dominik mówił, w Holotalku, a dzisiaj zrobimy sobie szybkie zestawienie newsów. Od razu mówię, że to nie będą super najnowsze turbo newsy, których nigdzie wcześniej nie przeczytacie, tylko wybraliśmy takie, które zachęcą nas lekko do dyskusji, albo do kminienia, albo do...
I podpalają też trochę.
podpalają, tak? I takie trochę nas mogą tutaj rozbudować jakąś dyskusję.
Mhm.
Zacznijmy sobie od tego, że w filmie Mandalorian and Grogu zagra Sigourney Weaver. To jest jedno z nazwisk i imion, <laughs> które...
Czyli to jest w tłumaczeniu Zygfryda Tkacz, jakby tak przetłumaczyć. No tak, no Ellen Ripley, no jakby wiadomo. Kurczę, no jakby mi już serduszko szybciej bije.
Tak.
Jako fan Obcego ogólnie pani Sigourney Weaver...
No właśnie, bo ty, ty lubisz uniwersum obcego. Ja zresztą też, ale tak.
Ty też, no masz pełno książek nawet.
E, nie, nie znaczy, że wszystkie czytałem.
Ale masz, ale u ciebie na półce dumnie wyglądają.
No i, i aktorka, tak, aktorka zagra. Z tego, co podobno z przecieków ze skuperów wiemy, to to, że zagra jakiegoś u, wysokiego urzędnika politycznego lub wojskowego z Nowej Republiki.
Widzę to, widzę to absolutnie.
Widzisz to.
Tym bardziej, że ona w Chapim pojawiła się też jako taka jakaś dyrektorka korporacji, z tego co pamiętam.
Mhm.
No, Sigourney Weaver ma taką twarz też bardzo poważną, ona jest taka dostojna, jak już też mówiłeś, to zanim włączyliśmy mikrofony, no, no, no Sigourney Weaver w Gwiezdnych Wojnach, no, no to jest mokry sen fana po prostu.
Czego chcieć więcej? No też Ryan Gosling ma się pojawić w filmie, więc...
Też super, no Ryan Gosling, ja uważam, że to jest bardzo dobry aktor. Polecam w ogóle wszystkim, którzy kojarzą Ryana Goslinga tylko jako przystojniaka z filmów romantycznych, polecam film Fanatyk. To taka szybka dygresja, gdzie Ryan Gosling gra neonazistę, skinheada. Jest to naprawdę bardzo mocny film. Ludzie nieraz nie pamiętają o tym filmie. No i też oczywiście no, Ryan Gosling ma za sobą Łowcę Androidów, uważam, drugą tak. część bardzo udaną. Ja bardzo lubię ten film i, i, i ekstra. Kurczę, no Sigourney Weaver, no mówię, no mokry sen każdego nerda po prostu, wiesz, w Gwiezdnych Wojnach widzisz Ellen Ripley, no co jest, co jest lepszego? Tym bardziej, że ja bardzo żałuję, że Neill Blomkamp, czy Blomkamp, nie wiem jak się czyta jego nazwisko, czyli twórca Dystryktu dziewięć, Chapiego i tak dalej, zrobił taką serię Oaks Studio, było coś takiego, takie krótkometrażówki, które tak.
Mm, tak, tak, tak. Mhm.
miały zapowiadać jakieś filmy dłuższe i to się nigdy nie udało. I tam jest taki jeden z nią, który był chyba najfajniejszy z tego wszystkiego, taki naprawdę mroczny.
Z nią, tak, tak.
No i kurczę, no ja się cieszę, że w końcu w takich właśnie uniwersach będzie eksploatowana Sigourney Weaver, no bo ona jest ikoną kina science fiction. No.
Tak, ja mam tylko zawsze taki swój, wiesz, nerdowski taki promyk, taki problem, tak, taki, takie, że taka aktorka, taka postać, dlaczego nie mistrzyni Jedi?
Mhm.
Ja już mu to chciałbym tak, wiesz,
Oj tak, albo Mistrzyni Sith jakaś taka, wiesz, o kurczę.
albo nie, to już w ogóle, wiesz, ja pieluchę muszę zmienić, ale taka mistrzyni Jedi, która byłaby to, bo ona, wiesz, z tej dostojności z twarzy i aktorstwa, to na przykład ona się kłóci z mistrzem Yodą, nie?
Nie, no naprawdę.
O co?
Oj, widziałbym to, widziałbym to.
Nie, nie? Wchodzą w takie, w takie wiesz, słowne, słowne tutaj przepychanki i tak dalej.
Tak. I gdzieś tam wkleić jeszcze Mace'a Windu.
E... O, u, Uuu, au.
O ja, o kurczę, Samuel L. Jackson, Sigourney Weaver i Mistrz Yoda, no po prostu nie, nie da się lepiej, nie?
Oh yes, oh yes.
Nie, no to tak, no to oczywiście też marzenia, ale byłoby to super.
No ale jako te, ta, ta urzędniczka czy wojskowy, zobaczymy, co to będzie tak do końca. Myślę, że też spoko.
Ja myślę, że to będzie bardzo wyrazista postać, no jednak nie sądzę, że dadzą jej jakiś tak, chociaż po Akolicie, gdzie była Carrie-Anne Moss, dali jej po prostu postać sekundową praktycznie, która była zajawiana przy...
No właśnie, no właśnie.
Ale no jednak wydaje mi się, że bo, bo to ma być film, film pełnometrażowy, pamiętajmy o tym, ma być to wielkie zwieńczenie Mando, czyli pierwszego serialu Gwiezdnych Wojen i takiego serialu, który się cudownie przyjął i stał się, myślę, że już takim, ja bym powiedział, że nawet on jest już osobną marką w Gwiezdnych Wojnach.
Tak.
Coś takiego, że ludzie mogą jakby, tak jak już razy wspominaliśmy, ludzie mogą nie do końca kumać Gwiezdne Wojny, ale uwielbiają Mandaloriana.
Mhm.
I wydaje mi się, że chyba no jak już wezmą taką aktorkę to do filmu, pamiętajmy, bo to my cały czas mówimy o filmie, to już zakończenie Mando, przypomnijmy, że to nie będzie serialowe, tylko będzie film długometrażowy, więc wydaje mi się, że no chyba nie daliby jej na, na jakąś tam malutką rulkę, tylko to będzie ważna postać. Tak bym przynajmniej bardzo chciał.
Nauczony doświadczeniem nie ufam w nic i nikomu i niczemu w Gwiezdnych Wojnach.
No tak. No pamiętajmy, Christopher Lee też jako Dooku długo, długo nie był na ekranie, a to też wielki aktor.
Zobaczę, jak, jak zobaczę. No ale zaorał tą rolę.
No nie, no on był świetny, absolutnie, no ale to, to jest taki człowiek, któremu dałbyś zagrać drzewo i on by, on by pamiętałbyś tylko to drzewo z tego filmu, no taka jest prawda.
Tak, bo, bo cytowała piękną angielszczyzną poezję albo coś.
No oczywiście i tym jego głosem, w ogóle jak polecam, Christopher Lee nagrał też kiedyś płytę metalową.
O, to słuchałem tego na studiach.
O, ale to jest mocna rzecz, naprawdę tym jego głosem, no Saruman albo jak chcecie, hrabia Dooku wam śpiewa do muzyki metalowej, cudowna rzecz.
Jest. Tak. Mandalorian Grogu, główny złoczyńca i w tej roli podobno według plotek ma się pojawić Embo, czyli łowca nagród, którego poznaliśmy w Wojnach Klonów w serialu.
Hmm.
On jest z rasy tam Kyuzo, czy jakoś tak. On ma na y, koncie pojedynek z Anakinem Skywalkerem i przeżył, więc to już coś. Um, pracował z, z Fettem, a na koniec y, został farmerem. I ja tak sobie myślę, spoko, on nosi taki szeroki kapelusz, chyba na modłę tam ryżozbieraczy i tak dalej.
Mhm.
Ja tak myślę, spoko, postać tam wyjęta z Wojen Klonów, całkiem niezła. Ale czy to jest aż taka stawka wysoka?
Wiesz co, no chyba nie, ale jak wspomniałeś też bardzo ważną rzecz, co się przewija przy cały czas gdzieś tam w plotkach na temat filmu o Mando, że Temuera Morrison ma się w ogóle nie pojawić w tym. Boba Fetta ma nie być. Jeżeli mamy postać, też nie chcę w to wierzyć, tym bardziej, że jeżeli mamy plotkę o postaci, która gdzieś jest związana z Boba Fettem, no to super by było gdzieś tam zestawić ich, skonfrontować ze sobą.
Nie chcę w to wierzyć.
I, i jeżeli nie będzie Boba Fetta, no to dla mnie to będzie coś jak robienie filmu o Venomie bez Spidermana. No po prostu...
No patrz, cała trylogia.
No niestety. <laughs> Wiesz co, czy to jest duża stawka? Wydaje mi się, że nie, aczkolwiek wiesz, wszystko jest...
Czy dobrze, bo, przepraszam, bo może stawka <clears throat> będzie wysoka, tylko on będzie głównym złoczyńcą, tylko po prostu...
Zależy, jak to tam będzie napisane.
Yy, no bo z drugiej strony doklejmy do tego jeszcze jednego newsa, czyli odtwórca, yy, tutaj zapomniałem chyba tego wypisać, odtwórca głównej roli w serialu The Bear, znów nie pamiętam imienia i nazwiska aktora, ma zagrać głosowo syna yy, Jabby, czyli Rotę.
Mamy dzisiaj czarną dziurę.
I ma być jego porwanie. Nie wierzę w, w, w to, szczerze mówiąc, w tego newsa i w tą plotkę, że będzie powtórzenie yy, no czegoś, co mieliśmy już, bo było.
No mieliśmy zdecydowanie. To było Wojna Klonów.
Nie chce mi się wierzyć, że znowu będzie wątek z Rottą, jakimkolwiek porwaniem, bo on być może będzie teraz starszy, no na pewno będzie starszy i coś tam, no jakoś to brzmi tak trochę mało prawdopodobnie, no bo nie korzysta się dwa razy z aż tak obrzydliwie podobnego schematu.
No tak. Ale znowu widzisz, jest postać, która w jakiś sposób jest połączona z Boba Fettem. Znowu mamy, znowu mamy to samo.
No właśnie, no właśnie.
Więc mo- motyw Tatooine aż się prosi. Gdzie teraz rządzi Boba Fett, jak wiemy. Eee, i, da, da, daj mi o tak, daj mi o, daj mi o tak.
Dominio. Daj mi, o daj mi, przepraszam, nie Dominio, daj mi.
Da, da, no wiesz, o co chodzi, no to jest, to jest takie, no to już się samo przez się rozumie, że kurczę, no to musi się pojawić ten Boba Fett. No ja, ja tego no nie, no nie wierzę po prostu, że to się nie wydarzy.
Będzie nawróconym urzędnikiem.
No tak, no to jak był, został pokazany Boba Fett w serialu, to było trochę przykre, bo wszyscy spodziewaliśmy się naprawdę badassa, dostaliśmy bardzo fajną sekwencję z zaprzyjaźnieniem się z Tuskanami, a, a potem dostaliśmy troszeczkę...
Poli- polityczną wydmuszkę.
Tak, e, szkoda. Słuchaj, no to są wszystko przecieki, jak już...
Tak, no to wszystko traktujcie, co mówimy, tak no mocno, mocno pięćdziesiąt pięćdziesiąt albo nawet mniej, bo ja nie wiem, czy to się połowa z tych newsów sprawdzi, chociaż no obsada powiedzmy jest potwierdzona, jeżeli chodzi o, o, o aktorów, którzy mają się pojawić. No i czekamy jeszcze na lada dzień ma być y, wyjawiona data premiery nowej gry ze Star Wars z gatunku R T S.
Mhm.
Czy czekasz?
O, wiesz co, ja mam tak, że ja na gry Gwiezdnych Wojen od jakiegoś czasu nie czekam. Po upadłym zakonie ja jestem absolutnie antyfanem tej gry, już to podkreślałem kilkukrotnie. Ja nie mówię pod kątem fabuły, ale ja mówię pod kątem tego, jak ta gra przypomina mi Mario Bros. Ze skakaniem po prostu z mieczem świetlnym. Ja jestem niepoprawnym fanem Force Unleashed, zresztą podkreślałem to już kilka razy. Ja lubię po prostu biegać z tym mieczem, siekać szturmowców i, i, i do tego niech będzie fajna fabuła. Mm, znaczy wiesz, oczywiście no, mogę się pomylić, tak? Bardzo by fajnie było zobaczyć dobrą grę Gwiezdnych Wojen, która, która stanie się kultowa, tak jak dla nas były Jedi Academy czy pierwsze Battlefronty. No nie wiem, jak, traktuję to z dużym dystansem, bo, bo wydaje mi się, że ten rynek gier gwiezdnowojennych jest trochę słaby w ostatnich latach. Odkąd... odkąd...
Znaczy, no tak, te produkcje są rozdmuchane, ale koniec końców one uważam, że nie są jakieś, znaczy nie są może złe, chociaż Outlaws, ja nie grałem osobiście, naoglądałem się mnóstwo filmów i gameplay, i recenzji, i gadałem z ludźmi, którzy, ostatnio zresztą nawet na, na live'ie na Holokronie, ja grałem w Old Republic, którzy mówili mi o tej grze takie rzeczy, że to aż niemożliwe, że ta gra była tak źle zrobiona.
Mhm. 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 O Jezu, no ja nie grałem.
I no bardzo, bardzo mnie zniechęcili do tej, do tej gry.
No widzisz.
I jakby ja też się zastanawiam, czy naprawdę w, w dobie tych wszystkich produkcji Czy R T S to jest ten gatunek, który ja teraz potrzebuję? Dobrze, ja nie jestem fanem, jest mnóstwo fanów R T S-ów. Na pewno masa ludzi będzie się przy tym dobrze bawiła, ale ile lat można jeszcze prosić kolejnego R P G-a?
Okej.
Jakby...
No wiesz, poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko.
Ale już, wiesz, minęło trochę czasu, come on.
Eee, wiadomo. Nie, no minęło oczywiście, że tak.
Baldur's Gate trzy, dwie części Pillars of Eternity, cudowne R P G, świetne R P G.
Wiesz, Fallouty, Diablo.
Fallouty, Diablo, no Diablo, no to bym już nie podciągał może aż tak pod fabułę, ale jeżeli chodzi na przykład o hack and slashowy Gwiezdne Wojny, czemu nie?
Ja już też mówiłem to, ja bym chciał zobaczyć coś w klimacie Call of Duty. Po prostu też. E, idziesz z karabinem, tak, karabin w ręku, kurczę, z punktu A do punktu B na różnych frontach Gwiezdnych Wojen.
No tak, coś szybszego niż Battlefront, tak.
Mieliśmy taką grę, ale ja bym chciał zobaczyć to ze świetną grafiką, świetną muzyką, e, wkręcającą fabułą, żeby poczuć się jak na froncie, po prostu w jakichś okopach, na jakichś planetach typu Kashyyyk, czy na jakichś w ogóle nieznanych planetach. Jesteś tym szturmowcem, to by było ekstra, albo może szturmowcem nowego porządku, tak? Wiesz, no mamy me- mega dużo fajnych rzeczy. Tak jak mówisz, fajny byłby jakiś w końcu R P G. No mówię, ja, ja traktuję z dystansem mocno te gry gwiezdnowojenne, mi się podobało Lego Star Wars.
Tak, ale patrz, że inne gatunki też są nieruszane. Kiedyś były przecież świetne racer, wyścigi, tutaj są w ogóle nie, nie, nietknięte są wyścigi, nie?
<laughs> Och, wyścigówka. To jest dla mnie dziwne po prostu, że tego się nie, nie robi.
Eee, no ja tak liczę na pin- pinballa jakiegoś. <laughs> Stary, dobry pinball powinien być.
Kurczę, to też by... Pewnie, że tak, no to też mogłoby tak być, no wiesz, pewnie to na jakąś, jakieś, wiesz, bardziej jaka, jako gra na telefon by pewnie wyszło, czy coś takiego, wiesz, ale pamiętajmy na przykład o tym, że mieliśmy gigantyczny szał na dość głupią gierkę, czyli Angry Birds w Star Warsach.
O Jezu, kochałem tą, tą produkcję.
No zajebiste to było, no kurczę, to, to się świetnie grało i ja pamiętam, że wszyscy w to grali po prostu i nawet mam kilku znajomych, którzy ruszyli Gwiezdne Wojny, bo grali, ej dobra, dlaczego, dlaczego ta postać jest taka, dobra, to sobie obejrzę Gwiezdne Wojny, żeby bardziej kumać głupie Angry Birdsy.
To było świetne.
Um, mówię, ja traktuję z dystansem Star Warsowe gry, nie chcę od razu skreślać, bo różnie może być, ale trochę mi się wydaje, że, że ten świat gier w Gwiezdnych Wojnach jest troszeczkę zaniedbany i troszeczkę chyba nie ma na to pomysłu.
No, bo nie za bardzo rozumiem, aż czemu aż tak licencja jest pieczołowicie trzymana, bo z jednej strony ja rozumiem twórców, że nie dawajmy licencji wszystkim, bo zaraz się zrobi tych gier dwadzieścia i poplączą nam świat, ale z drugiej strony, tak jak na przykład, nie wiem, no jest przypadek Warhammera, tak?
Mhm.
I, i Fantasy Roleplay i, i czterdzieści tysięcy, że tych gier na licencji powstaje cała masa, powstawała przynajmniej ogromna ilość, tak?
Mhm.
I że oni się boją tutaj o nieścisłość lore, ale z drugiej strony można dać zastrzeżenie, słuchajcie, bawcie się w tych Gwiezdnych Wojnach, ale wymyślacie planety, one są daleko, nie mają związku z niczym, co ma wspólnego te- tu i teraz, albo z czymkolwiek, co my jesteśmy w trakcie produkcji i tam się bawcie.
Dokładnie. Mhm.
Ta licencja prawie w ogóle nie jest udzielana.
Ale dlaczego nie można kogoś oddelegować z Lucasfilmu, yy, który po prostu by pilnował tego, tak? Dobra, pokażcie mi fabułę i ewentualnie naniosę, naniosę poprawki, żeby nam się to kleiło, żeby nie było bałaganu w uniwersum. No to chyba, nie wiem, tak to kiedyś działało z tego, co, z tego, co ja pamiętam.
No był Holocron Keeper, taki, taka funkcja zresztą była w, w Lucasfilmie.
No, no, no i ktoś tam pilnował, żeby nie było bałaganu, no, więc no, dziwne, dziwne, absolutnie.
Tym bardziej, że pieniądze by się zgadzały, bo to jednak gra z, gra z Gwiezdnych Wojen.
O! No Pewnie, że tak.
No dobrze, zobaczymy. Y, Tutaj mamy newsa, który już y, omawialiśmy też w innym z odcinków. Akolita lepszy niż Załoga Rozbitków według statystyk oczywiście, bo liczby mówią same za siebie i Akolita no mocno się wybił, jeżeli chodzi o oglądalność. Nie aż tak bardzo jak Mando i tak dalej, ale no Załoga Rozbitków jest daleko w tle. Daleko.
No to ja już to powiedziałem w, w odcinku o Załodze Rozbitków, że ludzie chyba po prostu oglądali tego Akolitę dla beki. Żeby zobaczyć, czy on jest tak zły. No nie.
No ja oglądałem, no bo wierzyłem, że wow, no może jednak coś, coś fajnego się tam uda i mimo pierwszych tych recenzji mówiłem sobie, a tam, a to musi fan obejrzeć i...
No ja też, oczywiście, no. Ale wiesz, no zły marketing też działa najlepiej, tak?
No tak, tak.
Jak ci pięć osób powie, ale to jest shit, no to zobaczysz z ciekawości, czy to jest faktycznie taki shit.
No działa najlepiej, tylko już nie na kolejną produkcję.
Um, no tak, tylko pytanie właśnie, czy te, te statystyki są pokazane po obejrzeniu całego sezonu, czy po prostu kliknięciu chociaż w jeden odcinek? To jest pytanie.
To jest, to są zliczone minuty obejrzenia całości.
Aha, okej, okej.
I oczywiście Mando tutaj ora wszystkich, ale no to też jest większy serial.
No, ale to Mando, no.
Ale no, no, no Załoga Rozbitków się no nie, nie umywa. No i no smutne to jest po prostu, jak ja to czytam, no bo Akolita mimo dobrych wyników, mimo wszystko został anulowany. Okej, no powiedzmy, że oni stwierdzili, że recenzje są tak złe, że nie idziemy w to dalej.
Nawet mecz został anulowany, wycofywany był.
Tak, a no właśnie, co się bardzo rzadko zdarza swoją drogą. O ile to w ogóle nie pierwszy raz.
Oj tak, no chyba, chyba pier...
Poza może Star Wars Holiday Special, nie wiem, czy tam merch jakiś był, ale...
Oj, oj, to, to dobra, to drugi raz.
<laughs> No i boję się, że tak jak też wspominałeś w odcinku o Załodze Rozbitków, że to może pogrzebać drugi sezon załogi, ale to czas pokaże.
To drugi raz. Zobaczymy.
Padme w Obi-Wanie Kenobim. Ten news mnie wow, zaskoczył, ponieważ ostatnio było bardzo dużo newsów o tym, że Natalie Portman powtórzy swoją rolę jako Padme w jakichś scenach, domyślam się, że retrospekcyjnych, w Ahsoce w sezonie drugim, aż tu gruchnęła wiadomość, że te sceny zostały już nagrane na potrzeby serialu Obi-Wan Kenobi.
O wow. To jest naprawdę wow.
I co ty na to?
No ja na to bardzo, można powiedzieć jak na lato, haha, ale, ale wracając, nie no kurczę, no Natalie Portman jako Padme, no, no super, tak, ja, ja bym bardzo chętnie zobaczył, tym bardziej, że no nie oszukujmy się, Obi-Wan leciał na nostalgii e, e, wszystkich tych nas, którzy się wychowali na prequelach. E, I faktycznie to był taki troszeczkę brakujący, brakujący element do tego. Mieliśmy bardzo dużo retrospekcji e, z czasów e, Obi-Wana i, i Anakina, kiedy, kiedy szkolili się i tak dalej.
Co się wydarzyło na stole montażowym, że to się nie, nie pojawiło?
No, dobre pytanie, dobre pytanie. Wiesz co, to, to tutaj możemy sobie gdybać, no.
No tak, no nie dowiemy się.
Wiesz, no nie dowiemy się tego absolutnie.
Powiem ci, że nawet ja nie mam chyba odpowiedzi na to, co mogło tam się nie udać, albo kto zdecydował, że jednak nie. Może Natalie Portman jakoś, może jej menadżerowie.
Nie, no ale to jest najczęściej tak, że wiesz, dostajesz fuchę, robisz ją i nie interesuje cię, co dalej z materiałem. Większość aktorów ma takie podejście.
Okej.
Ona nie ma nic do gadania tak naprawdę po nagraniu materiału. E, tylko się zastanawiam, czy wiesz, czy, czy to, co wyszło, nie, nada- nie nadawało się koniec końców do publikacji, bo często też tak jest.
Mhm.
Czy ktoś stwierdził, że eh, ten wątek jest w sumie zbędny, no ale to ktoś musiałby upaść na głowę, a nie wierzę, że...
Chyba że przemontowywanie wiecznie, bo to, to jest no, norma w serialach i produkcjach spod szyldu Disneya, że przemontowywanie, dogrywanie scen i tak dalej.
No ale masz Natalie Portman, która wraca w roli Padme w serialu o Obi-Wanie, no come on.
No wiesz, to by było już w ogóle, no ludzie się, ludzie się jarali Haydenem, który wrócił i bardzo słusznie e, i właśnie to jest, no, no to by było piękne, wiesz, zobaczyć znowu Haydena i Padme, e, znaczy wiesz, Haydena i, i Natalii po prostu w jednej scenie ponownie, e, no to serce szybciej bije, wiadomo, z sentymentu.
Tak, tak.
No dziwne, dziwny ruch. Widać, że no, widzisz, te sceny muszą być na tyle gdzieś tam w cudzysłowie neutralne i, i może inaczej nie, nie neutralne, tylko bardziej może uniwersalne, że będzie można je pokazać w Ahsoce.
Mhm. Najprawdopodobniej, tak.
No, bardzo bym chciał zobaczyć, absolutnie.
Yy... No i co do wycinania, to jeszcze na, nawiążemy do newsa, który też się pojawił w innym odcinku naszego podcastu, podcastu czyli arabska aktorka zagrada, zagrała mistrzynię Jedi, ale jej sceny zostały usunięte z załogi rozbitków. No i to okej, to jest mniej znana aktorka i tak dalej, ale wciąż to trochę boli, że takie rzeczy są tworzone i nie dostajemy tego nawet jako, wiesz, bo kiedyś to by, jakby serial wyszedł na płycie D V D, to mielibyśmy to w scenach dodatkowych na płycie.
Tak, tak, jako ekstrasy.
A teraz tego być może nigdy nie dostaniemy.
Mhm. No przykre to jest, kurczę, tym bardziej, że to mogłoby być bardzo ciekawe, tym bardziej, że jak rozmawialiśmy przy Załodze Rozbitków, to by bardzo ładnie uzupełniło historię w serialu i na pewno by gdzieś tam byłoby takie fajne, bo przypuszczam, że to by było też pokazanie czasów właśnie prequelowych, czyli czystka Jedi i tak dalej, co świetnie się spisało w Mando przy retrospekcjach Grogu. Wiesz, może to jeszcze dostaniemy, no jeżeli drugi sezon jednak powstanie, no to może oni wykorzystają te sceny. Przypuszczam, że one są na tyle też uniwersalnie nagrane, że można je wykorzystać też później w jakichś tam retrospekcjach. Może od tego by się zaczął pierwszy sezon, znaczy drugi sezon by się od tego zaczął, tak, że zaczynamy, wiesz, drugi sezon i nagle mamy od retrospekcji z czasów prequelowych, jak sobie Jude Law to przypomina i, i mamy jakieś tam, wiesz, dalsze jego losy.
No tak, tak.
No zobaczymy. No, no dziwne, oczywiście to jest decyzja podyktowana gdzieś tam politycznie, yy, niestety i, i bardzo, bardzo przykre, no ale no niestety, no też pamiętajmy o tym, że Disney yy, to wielka korporacja i oni tam też liczą sobie po prostu każdy cent, każdy dolar.
Niestety.
No smutne. Mam nadzieję, że to gdzieś nie zostanie w archiwach. Bardzo fajnie byłoby to zobaczyć. Yy, no cóż, no trzymam kciuki.
No i co? I mamy jeszcze newsa odnośnie tego, że nastąpił recasting, bo to było nie do końca pewne, co dalej z postacią Baylana Skolla z serialu Ahsoka.
Świetna postać.
Cudowna postać, bardzo ją lubię, głównie przez rolę zmarłego Raya Stevensona.
No, super aktor też, w ogóle postać, w ogóle twarz tego gościa.
E, wspaniały, mój ulubiony Punisher.
O, absolutnie.
Mm, I zastąpi go Rory McCann, który, którego znacie na pewno z Ogara, z roli Ogara w Grze o Tron. Postać, no, o podobnym fizis, no bo wielki typ z brodą, więc ja myślę, że wejdzie w niego buty yy, bardzo spoko, tylko że Stevenson miał pewną dostojność w twarzy dla mnie, nie?
Mhm, mhm. Oj, tak, tak.
Taką arystokrację jakby i twardość.
On miał taki, miał coś takiego, że to był taki gość, że budził, budził respekt, tak, na ekranie, to prawda.
Ale Rory McCann myślę, że też sobie poradzi. Yy, ja przyjąłem to z wielką ulgą, że nie, tej, nie, nie wykasują tej postaci.
To fajnie i też fajnie, że w jakiś tam sposób nie, nie poszli po, wiesz, jakieś nakładanie twarzy, wiesz, jakieś A I i, i tak dalej.
No właśnie, o Jezu, to nie, nie, nie.
To mm,
Ja się bałem, że po prostu, że przez to, że nie będą chcieć nakładać twarzy, to po prostu ta postać nie wróci i nie wiem, wyjaśnienie będzie w komiksach albo w czymś i, i tyle.
mhm.
I to tyle z Baylana Skolla, bo jego wątek był taki bardzo tajemniczo otwarty.
Fajny w ogóle był, no to była też taka jedna z fajniejszych postaci w, w serialu i, i kurczę, no dobrze, że, dobrze, że wracają po tą postać.
Tak, bardzo tajemniczy był.
No też, to też widać jakby pod kątem takim, że jednak ktoś tam w Lucasfilmie, w Disneyu czyta komentarze na forach, pewnie patrzy, jak ludzie reagują, bo pamiętam, że fandom był bardzo zajarany tą postacią i bardzo duży smutek wywołała śmierć tego aktora.
Ewentualnie była na tyle już przemyślana i napisana, że no nie można było jej po prostu, że będzie odegra większą rolę niż odegrała dotychczas.
Okej.
No.
Fajnie, no ja trzymam kciuki za tego aktora, który się wcieli w, w, właśnie w tą postać. Super będzie to zobaczyć i mam nadzieję, że, że wiesz, no nie, nie, nie zawiedziemy się, ale przypuszczam, że nie, że to jest też gościu, który fizyk ma bardzo podobny, jak powiedziałeś, i przypuszczam, że będziemy zadowoleni. Pewnie to będzie też bardzo ładny hołd dla, dla, dla tego, dla, dla, dla aktora. No super, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, tym bardziej, że do takich postaci właśnie mi brakuje w Gwiezdnych Wojnach, takich mrocznych, nie do końca wiemy, co on ma tam w głowie, jest, wiesz, bardzo zagadkowy i budzi taki respekt.
To prawda. Tak, tak. Upadły Jedi, mroczny Jedi.
Właśnie nie wiemy tego, tak?
Wszystko można tutaj, tak, tak.
Który ma jakieś tam swoje wewnętrzne rozterki, no super postać i, i no cieszę się, ekstra.
Tak, on był dla mnie trochę, wiesz co, jak, jak, jak jako dzieciak zobaczyłem Nową Nadzieję i pierwszy raz wszedł Darth Vader.
Mhm.
Zły, ale kim on jest? Dlaczego ma pancerz?
Tak, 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 tak.
Co jest pod maską? I tutaj też miałem taką aurę tajemnicy ogromną wokół Baylana Skolla. No i na koniec mamy jeszcze, no, lekkiego newsa, to bardziej <laughs> ciekawostka, bo firma, firma Bandai wprowadza Tamagotchi, gdzie można wyhodować własnego Darth Vadera e, od dziecka i to Tamagotchi, nieważne jak go wychowasz, to Vader i tak przejdzie na ciemną stronę, więc zastanawiam się po co.
Głupotka taka. Yes. Aha, no trochę... No ja pamiętam, że chyba kiedyś było, chyba, ktoś mi poprawi w komentarzach, albo przypomnijcie nam w komentarzach, czy kiedyś nie było Tamagotchi z R dwa D dwa?
Coś tak kojarzę.
No właśnie nie wiem, tutaj, tutaj jest jakaś gumowa obudowa i dwunastobitowe animacje.
W kształcie oczywiście maski, no, wygląda fajnie.
Całość kosztuje sto dwadzieścia złotych na Amazonie, możecie to kupić. Bateria L R czterdzieści cztery, jeżeli kogoś bardzo interesuje.
Uhuhu.
W ogóle strasznie absurdalne to jest, że jakby siedzimy tutaj, rozmawiamy o Tamagotchi za sto dwadzieścia złotych w studiu Video Brothers, gdzie tutaj Łukasz obecny maluje właśnie ścianę na drabinie i korzystając z tekturowej podkładki z Kapitana Bomby.
Większej grote...
To jest <laughs> tak, tak bardzo absurdalne, że nie da się <laughs> tak.
To większej groteski się nie da, słuchajcie.
Także...
E, gadamy o Tamagotchi, możesz sobie wyhodować Lorda Vadera, który i tak wiesz, że ten Anakin przejdzie na ciemną stronę mocy, więc co nie zrobisz, jak go nie będziesz...
Który i tak będzie zły.
A w ogóle będziesz go karmić? Jak to tam mamy?
Nie wiem, nie wiem, jakąś decydu- decyzję jakieś.
Jeden z midichlorianami go będziesz szprycować, żeby on wyrósł na tego Lorda Vadera?
Nie mam pojęcia.
Nie no, słuchajcie, to jest tylko przykład na to, że nie ma tak naprawdę głupiego merchu. Wszystko się da zrobić, wszystko się da sprzedać.
To prawda, to prawda.
Lucas, jak wiemy, tak planował Gwiezdne Wojny, że pierwszą, pierwszym pomysłem było pudełko na ciastka z R dwa D dwa, jak kiedyś to mówiliśmy.
Tak. A teraz jest Tamagotchi z Vaderem.
Teraz jest Tamagotchi. Przypomnijcie naprawdę, ja, ja coś tak, albo mi się to przyśniło, ale pamiętam, że było chyba Tamagotchi z R dwa D dwa. Jeżeli nie, a może jakimś czym, czymś innym. Przypomnijcie, wydaje mi się, że to nie jest pierwszy projekt Tamagotchi X Star Wars, no ale <laughs> hodowanie Lorda Vadera.
Patrz, że zrobili z Vaderem, a nie z Grogu, który byłby tak bardziej idealny.
No ja, no pewnie, jajeczko takie właśnie w kształcie tego, tej, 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 tej kulki, gdzie, no, no to by było świetne, tak, no, no dziwne.
Tak. Musimy napisać do Disneya.
Jakby wiemy, no karta Lorda Vadera zawsze, zawsze wygrywa, to jest to.
Zawsze działa. No dobrze, moi drodzy, gdybyście chcieli kolejne zestawienie dziwnych, śmiesznych albo takich ciekawostkowych newsów, to dawajcie nam znać w komentarzach, bo na razie sobie sondujemy i testujemy, co wam się bardziej podoba, bo oczywiście tematy wspominek różnych produkcji na pewno powrócą już niebawem, a czy chcielibyście o konkretnej postaci, żebyśmy porozmawiali o jakimś, nie wiem, wydarzeniu.
Albo dawaj zrobimy odcinek o najdziwniejszym merchu Gwiezdnych Wojen, jaki wychodzi albo wyszedł.
O, też możecie podsyłać od razu.
Oj, oj, właśnie, napiszcie w komentarzach najdziwniejszy gadżet Star Warsowy, nawet te takie dla dorosłych, bo to też nawet ciekawe, możemy...
Jaki widzieliście w ogóle. Tak, bo to omówimy, a nie pokażemy, więc...
Omówimy po prostu, oczywiście, nie będziemy też testować.
<laughs> Spokojnie.
<laughs> Ale, ale cóż, no, ja jestem ciekaw, czy coś jeszcze wymyślono tak dziwnego <laughs> jak Tamagotchi z Lordem Vaderem.
Tak. No i tym miłym akcentem kończymy na dzisiaj. Bardzo wam dziękujemy za uwagę. Łapki mile widziane, bo algorytm bardzo to lubi. Komentarz również. Czy Dominiku masz coś do dodania?
Ja tylko powiem, że też widzimy wasze komentarze, chcielibyście posłuchać na Spotify'u naszego, naszego podcastu. To się stanie, pracujemy nad tym i, i oczywiście damy wam znać, jak, jak już będzie dostępny i będziecie mogli sobie także to na platformie streamingowej typu Spotify odpalić.
Tak, także ja dziękuję bardzo, żegnam się.
Do widzenia.
I niech moc.
Będzie z wami.
Yeah.